Siemaneczko, z tej strony Kamil i zapraszam was do obejrzenia kolejnego materiału. Dzisiaj zagramy sobie w UFC. To jest... Będziemy walczyć w karierze. To jest walka eliminacyjna do UFC. Tutaj jest moje alter ego. Będziemy walczyć z jakimś Holendrem. No. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Po nóżkach, po nóżkach. Dajesz go. No, skopiemy go po nóżkach troszeczkę. Zobaczmy, jak to wyjdzie. No, dajesz. Jeszcze raz. Dajesz go. No kurwa, jak on to robi, że... No i moje ciosy go nie mogę dosięgnąć. Jest wyższy, ale... Dajesz go. No, trzeba go troszkę skopać. Zobaczymy, co ty na to, kolego. Dobra, puść go. Jeszcze, jeszcze. Kurwa, puść go. Dwa strzały w główkę. Trzeci. No i na pusto dużo, dużo staminy ściągają. Spróbujmy go przewrócić. Ciula. Jak go tutaj, kurde. No, zmienię pozycję. No kurde.
O kurwa. Mendo. Aj, kurde, czemu mi się ta stamina tak szybko kończy? O ty kurwa menda tej. Ale teraz kurde sam koniec tak obwalił. Ech. Niby łatwy poziom, ale trzeba się namęczyć naprawdę. To chyba mówiłem, że już jako podstawowy styl wziąłem sobie karate. Dobra, runda druga eliminacji. Zobaczymy, jak dalej pójdzie. No i co jest? Do chuja wafla. Kurwa, Mendo, nie będziesz mi uciekał, pierdolona szmato. No, dajesz go. No.
No, w końcu. Menda z Holandii. Zrobiona. <clears throat> I zwycięstwo. Mamy zwycięstwo przez piękny knockout. Z kolana. No. I tak należy postępować z Holendrami. <laughs> Żartuję.
The winner by knockout, moving into the house.
W sumie to jest jakaś walka eliminacyjna do eliminacji, czy coś takiego. No. I teraz będziemy uciekać do gymu. Dobra. Zobaczymy, czy będzie następna walka od razu, czy będziemy musieli jakieś treningi przejść jeszcze. Jeżeli będą treningi, to treningi sobie zostawimy. Jakaś scenka.
All right, guys, congratulations. The winner of this season wins a six-figure contract with the UFC.
Dan White.
I'm very excited about this season. Now it's time to pick teams. Gentlemen, welcome to the Ultimate Fighter.
Teraz przejdziemy jakiś turniej. Z tego co widzę. Tak, to jest jakieś losowanie. I chyba zwycięzca tego turnieju dostanie kontrakt w UFC. To jest akurat jakaś federacja The Ultimate Fighter. No, losują. Ja pewnie będę w ostatniej parze, jak zawsze, z numerem 14. Lloyd Jones. No, jestem w Melendez. Nie jestem jakiś przedostatni. Z kim będę walczył? Z Frankiem Ramirezem? Chyba tak. Dobra, tutaj zobaczymy. To jest jakimś Ramirezem będę walczył.
No to widzę, teraz jest trening, no to jeżeli filmik się podobał, zapraszam do lajkowania i komentowania. Na razie, cześć.